Kiedy sąsiad zapukał do moich drzwi i warknął: przestań urządzać te imprezy co noc, mam tego dość, spojrzałam na niego z niedowierzaniem. Ja. Imprezy. Nie byłam nawet w tej okolicy od tygodni. Właśnie wtedy poczułam to niepokojące świdrowanie w żołądku, jakby coś, co miało być bezpieczne i moje, nagle wymknęło się spod kontroli. Mój raj, wymarzony dom nad morzem, który kupiłam za oszczędności życia, z myślą o ciszy, odpoczynku i może przyszłej emeryturze, stał się czymś zupełnie innym. Nie mogłam spać. Myśli krążyły wokół jednego pytania, co do diabła dzieje się w moim domu? Postanowiłam to sprawdzić. Weszłam na aplikację monitoringu. I wtedy serce mi zamarło. Na ekranie zobaczyłam znajome twarze. Zbyt znajome. Moja siostra. Jej mąż. I cała jego rodzina, dzieci, ciotki, kuzyni i bawiący się, jedzący, tańczący. Jakby to miejsce należało do nich. W jednej sekundzie poczułam gniew, szok i smutek. Bo dom, który miał być moją ucieczką, stał się cudzym placem zabaw. A najgorsze było to, że nikt mnie o nic nie zapytał. Nikt nie poprosił. Nikt nie przeprosił. I wtedy zrobiłam coś, czego nigdy nie planowałam. Sięgnęłam po telefon. Wybrałam numer 112. Ale zanim opowiem, co się stało później, musisz zrozumieć, co doprowadziło mnie do tego punktu. Bo ta historia to nie tylko o imprezach. To o zaufaniu, które zostało brutalnie zdeptane. Drzwi otworzyły się z trzaskiem, zanim jeszcze zdążyłam zapytać, kto to. Na progu stał Andrzej, mój sąsiad z naprzeciwka. Twarz czerwono-purpurowa, zaciśnięte pięści, wzrok jakby miał mnie zaraz udusić. Pani chyba sobie żartuje. Co noc hałas, muzyka, śmiechy do rana. Mało tego, że człowiek nie może spać, to jeszcze moje dzieci się boją. Dość tego. Stałam w osłupieniu. Dopiero co wróciłam do miasta z pracy. Nie byłam w domu nad morzem od kilku tygodni. Ledwo miałam czas, żeby w ogóle tam pojechać. Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. Ale jakie imprezy? Ja tam nawet nie jestem. On prychnął i pokazał mi telefon. Na ekranie nagranie. Ludzie tańczący na moim tarasie, światła migające, głośniki rozstawione przy basenie. Głos z nagrania, jeszcze jedna kolejka. I śmiech. Głośny, beztroski, zupełnie obcy mojemu spokojowi, który chciałam tam mieć. To jest nagrane 2 dni temu.
Z tej nocy też mam film. Jeśli to się nie skończy, zgłaszam sprawę. Rzucił i odszedł bez słowa więcej. Zatrzasnęłam drzwi i przez chwilę stałam w ciszy, z pulsującymi skroniami. Czy to możliwe? Czy ktoś włamuje się do mojego domu i organizuje tam imprezy? A może ktoś, komu ufałam, ma do niego dostęp? Czułam, jak coś we mnie pęka. To nie była tylko złość. To było uczucie bycia wykorzystaną, jakby ktoś zabrał coś, co należało wyłącznie do mnie. Coś, za co zapłaciłam ponad 1,3 miliona złotych, z trudem, z kredytem i latach oszczędzania. Tego wieczoru nie zasnęłam. Wiedziałam, że muszę działać. I że muszę to zrobić po cichu, zanim sprawy wymkną się jeszcze bardziej spod kontroli. Ten dom nie był tylko inwestycją. Był marzeniem. Przez lata odkładałam każdy grosz, rezygnując z wakacji, nowych ubrań, przyjemności, których inni nawet nie zauważali. Mój cel był prosty – znaleźć miejsce, gdzie odetchnę, gdzie poczuję spokój, gdzie nie będę musiała nic udawać. Kiedy pierwszy raz zobaczyłam ten dom biały, jasny, z ogromnymi oknami wychodzącymi prosto na morze, coś we mnie zadrżało. Wiedziałam, że to to. Cena była zawrotna, ponad 1,3 miliona złotych, ale coś mi mówiło, że muszę zaryzykować. I zrobiłam to. To miała być moja przystań. Nie miejsce na codzienne życie, ale mój azyl. Ucieczka od wszystkiego. Od szumu miasta, od stresu w pracy, od ludzi, którzy zbyt często czegoś chcieli. Ale życie, jak to życie, nie zwalniało. Po zakupie minęły miesiące, a ja byłam tam zaledwie kilka razy. Praca pochłaniała mnie całkowicie. Projekty, terminy, ciągłe zmiany. Mówiłam sobie, pojadę tam, jak się wszystko uspokoi. Może za tydzień, może za dwa. Ale tydzień zmieniał się w miesiąc. Żeby nie stał pusty, pozwoliłam mojej siostrze czasem wpadać na weekend, na kilka dni, jak będzie chciała odpocząć z mężem. Ufałam jej. Miała przecież klucze. To był gest z serca, z nadziei, że może i ona znajdzie tam oddech. Nie sądziłam, że znajdzie tam pole do imprez. Nie zainstalowałam nawet kamer, bo komu miałam nie ufać? Kto miałby tam wejść, skoro nie ogłaszałam domu do wynajęcia, nie dawałam nikomu poza rodziną dostępu? I właśnie dlatego po rozmowie z sąsiadem ten niepokój był tak przerażający. Bo jeśli nie ja i nie ktoś obcy, to kto? Kto do cholery potraktował moje miejsce jak swój własny klub nocny? Pierwszą lampką ostrzegawczą było milczenie. Zwykle, gdy moja siostra jechała do domu nad morzem, pisała coś. Dojechaliśmy, dziękujemy jeszcze raz, jest cudownie, aż nie chce się wracać. Tym razem nic. Wysłałam więc wiadomość. Byliście ostatnio w domu? Cisza.
Godzina. Dwie. Zero odpowiedzi. Wieczorem napisałam znowu. Sąsiad przyszedł z pretensjami, mówił o hałasie. Coś się dzieje. Znowu nic. I nagle coś mnie tknęło. W ostatnich tygodniach dostawałam jakieś powiadomienia z systemu alarmowego. Głównie o ruchu przy wejściu, ale nie zwracałam uwagi i zakładałam, że to właśnie oni, może sąsiedzi przechodzący obok. Albo koty. Cokolwiek. Ale teraz ten brak odpowiedzi był zbyt dziwny. Moja siostra nigdy nie ignorowała mnie tak długo. Zawsze odpisywała, nawet krótko. Zawsze miała dla mnie czas. A teraz? Zero. Jakby zapadła się pod ziemię. Na trzeci dzień zadzwoniłam. Raz. Nie odebrała. Drugi raz to samo. Dopiero wieczorem oddzwoniła. Z jakimś dziwnym, sztucznym tonem. Oj, przepraszam, tyle się działo, dzieci chore, mama męża u nas, naprawdę chaos. Ale nie, nie byliśmy tam ostatnio. Jej głos był spokojny. Aż za spokojny. Jakby wcześniej przygotowała sobie tę odpowiedź. Jakby wiedziała, że zadzwonię. A ja uśmiechnęłam się przez zaciśnięte zęby. Coś we mnie już wtedy wiedziało, że kłamie. Ale nie miałam dowodów. Tylko instynkt, który odzywa się wtedy, gdy ktoś bliski przestaje być szczery. I właśnie ten instynkt popchnął mnie do działania. Nie lubię podejrzewać ludzi, których kocham. To boli. Człowiek czuje się jak zdrajca, nawet jeśli tylko szuka prawdy. Ale kiedy ktoś, komu zaufałaś, zaczyna się zachowywać inaczej, zimniej, unika odpowiedzi, to nie możesz tego zignorować. Przynajmniej ja nie mogłam. Tego samego wieczoru usiadłam przy laptopie i zamówiłam zestaw kamer z dostępem online. Dyskretnych, z czujnikiem ruchu, działających nawet w nocy. Zainstalowanie ich na miejscu było ryzykowne, musiałam poprosić zaprzyjaźnionego technika z sąsiedztwa. Powiedziałam, że chodzi o środki bezpieczeństwa po tym, jak sąsiad wspominał o możliwym włamaniu. 2 dni później wszystko było gotowe. Miałam podgląd na salon, kuchnię, wejście, taras i basen. Całość spięta aplikacją w telefonie. Niewidoczne dla postronnych. Idealne do czekania. I to było najtrudniejsze. Czekać. Nie dzwonić, nie wypytywać, nie dawać znać, że wiem. Po prostu obserwować. Czułam się, jakbym zdradzała własną rodzinę. Ale z drugiej strony, czy oni nie zrobili tego pierwsi? Minęły 2 dni ciszy. Trzeciego dnia, w środku nocy, obudziło mnie powiadomienie, wykryto ruch taras. Serce mi stanęło. W ciemnym pokoju rozświetlił się ekran. Drżącymi palcami otworzyłam aplikację i wstrzymałam oddech. Najpierw zobaczyłam tylko światła. Kolorowe, pulsujące, tańczące po ścianach domu. Potem sylwetki.
Ludzka masa, muzyka w tle, choć stłumiona. Kobiety z drinkami, mężczyźni przy grillu, dzieci biegające między krzesłami. I ktoś, kto wszedł do basenu z głośnym pluskiem. Ale to nie byli obcy. To byli oni. Obraz był wyraźny. Aż za wyraźny. Na ekranie mojego telefonu zobaczyłam twarze, których nigdy nie spodziewałabym się zobaczyć w takim kontekście. Moja siostra. W krótkiej sukience, z drinkiem w ręku, tańcząca na moim tarasie. Śmiała się, jakby była u siebie. Jakby ten dom należał do niej. Jej mąż, z telefonem w ręku, puszczał muzykę z przenośnego głośnika. Dzieci biegały boso po salonie. A w kuchni jego matka kroiła arbuza i rozkładała przekąski na moich talerzach, tych, które trzymałam na specjalne okazje. Tych, które nigdy nie były użyte nawet przeze mnie. Byli wszyscy. Cała rodzina jej męża. Około 10 osób. Przyszli jak do pensjonatu. Bez zaproszenia, bez pytania. Jakby im się należało. Poczułam, jak coś się we mnie łamie. To nie była tylko złość. To było coś gorszego i mieszanina niedowierzania i bólu. Jak można tak łatwo przekroczyć granice? Jak można wejść do czyjegoś życia, czyjegoś marzenia i rozgościć się tam, jakby to był hotel all inclusive? Obserwowałam to nagranie w ciszy, z twarzą mokrą od łez, których nawet nie czułam. W głowie miałam tylko jedno: oni mnie zdradzili. Ona mnie zdradziła. Bo nie chodziło o to, że tam byli. Chodziło o to, że nie powiedzieli ani słowa. Że okłamali mnie prosto w oczy. Że potraktowali coś, co było moim największym osiągnięciem, jak coś, co można bezkarnie wykorzystać. I w tej chwili wiedziałam jedno: nie mogę tego zostawić. Nie po tym. Nie po tym, co zobaczyłam. Zawsze myślałam, że między nami jest coś wyjątkowego. Nie idealnego nie, bo przecież jak każda siostrzana relacja, były sprzeczki, różnice zdań, okresy ciszy. Ale ostatecznie zawsze wracałyśmy do siebie. Zaufanie było fundamentem. Nigdy nie prosiła o wiele. I kiedy poprosiła o klucz do mojego domu nad morzem, nie wahałam się ani przez sekundę. Tylko od czasu do czasu, naprawdę. Na chwilę, żeby się odciąć. Tylko we dwójkę, spokojnie. To jej słowa. Jej obietnice. I właśnie dlatego ten widok bolał najbardziej. Nie obcy ludzie. Nie hałas. Nie imprezy. Ale ona. Ona w mojej przestrzeni. Bez mojej zgody. Bez słowa. Kiedy widzisz swoją siostrę śmiejącą się z kieliszkiem prosecco w ręku, w miejscu, które miało być twoim azyłem, czujesz się, jakby ktoś wszedł ci do serca w butach. Nie była zakłopotana. Nie wyglądała na osobę, która ukrywa coś za plecami. Wręcz przeciwnie, wyglądała, jakby to wszystko było zupełnie naturalne.
Jakby była u siebie. I właśnie to mnie zmroziło. Zastanawiałam się, ile razy wcześniej tam była. Czy to był pierwszy raz, czy dziesiąty? Czy naprawdę nie poczuła ani grama wstydu? Bo może raz, przypadkowo, to byłby błąd. Ale to, co zobaczyłam, to był system. Zorganizowany, bezczelny, regularny. Grillowanie, drinki, śmiech, dzieci biegające po podłodze, jakbyśmy zamienili się rolami, a ja po prostu o tym nie wiedziałam. I wtedy dotarło do mnie jeszcze jedno, może nie tylko mnie okłamała. Może okłamywała też samą siebie. Udając, że jeśli nie zapyta, jeśli nic nie powie, to to się nie liczy. Że może korzystać z czegoś, co nie należy do niej i nie ponieść żadnych konsekwencji. Ale tym razem miała się mylić. Kiedy emocje opadły, zaczęłam oglądać nagranie jeszcze raz. Tym razem nie skupiałam się już tylko na siostrze. Patrzyłam szerzej. Na twarze, zachowania, detale. I wtedy dotarło do mnie coś, co jeszcze bardziej mnie uderzyło. To nie była jej samotna decyzja. To był rodzinny układ. W salonie rozłożyli dziecięce łóżeczko turystyczne. Na tarasie stał przenośny grill, którego nigdy nie miałam. Obok chłodziarka pełna napojów, głośnik, poduszki ogrodowe, których nie poznawałam. Jakby urządzili się na całego. W kuchni jego matka, jego siostra, dzieci. Śmiechy, nawoływania, typowy rodzinny harmider. Oni się tam rozgościli. Nie przyszli na chwilę czy na weekend. Oni się tam wprowadzili jak do letniego domu, który uznali za część swojego życia. I wtedy zrozumiałam coś przerażającego. Nikt z nich nie czuł, że robi coś złego. Zero skrępowania, zero ukrywania. Jedli, pili, kąpali się, leżeli na mojej kanapie z nogami w górze, jakby ta przestrzeń od zawsze do nich należała. Zaczęłam przypominać sobie rozmowy z przeszłości. Te drobne uwagi, które kiedyś zignorowałam. Ale szkoda, że taki dom stoi pusty. Ty i tak tam nie jeździsz. Mogłabyś udostępniać częściej, po co to tak trzymać dla siebie? Może to były tylko żarty. A może przygotowanie gruntu. Usprawiedliwienia. Małe kroki w kierunku kradzieży, której nie nazwali po imieniu. Ale ja już nie miałam wątpliwości. To nie byli goście. To byli najeźdźcy, ludzie, którzy wtargnęli w moje życie, mówiąc sobie w głowie, że nic się nie stało. I wtedy postanowiłam, muszę działać. Nie jutro. Nie za tydzień. Teraz.
Nie planowałam tej rozmowy. Nie chciałam kłótni. Chciałam zrozumieć. Choć w środku już wiedziałam, że nie będzie na to żadnego logicznego wytłumaczenia. Zadzwoniłam do niej w południe. Odbierała długo. Jakby wiedziała, że coś się święci. Hej, odezwała się niepewnie. Nie odpowiedzą od razu. Powiedz mi prawdę. Ile razy byliście w moim domu? Cisza. Dosłownie. Cisza, która trwała wieczność. Potem usłyszałam coś, co brzmiało jak westchnienie. O co ci chodzi? Nie udawaj. Mam wszystko nagrane. Widziałam was. Imprezy, dzieci, rodzina twojego męża. W moim salonie, w mojej kuchni, w moim łóżku. Kiedy miałam o tym się dowiedzieć? Kiedy już sprzedacie bilety na wejście? To ją ruszyło. Ej, nie przesadzaj, to tylko dom. Stał pusty, a my potrzebowaliśmy chwili spokoju. Przecież ci nie przeszkadzaliśmy. Nawet nie wiedziałabyś, gdyby nie sąsiad. Te słowa ugodziły mnie mocniej niż cokolwiek innego. To tylko dom. Dla niej obiekt, miejsce, nieruchomość. Dla mnie marzenie zbudowane latami, okupione wyrzeczeniami, samotnością, stresem, kredytem i potem. To nie chodzi o ściany. Chodzi o to, że mnie okłamałaś. Że pozwoliłaś innym korzystać z czegoś, co nigdy nie należało do nich. I nawet nie miałaś odwagi, żeby mnie zapytać. Nagle zaczęła podnosić głos. Nie przesadzaj, przecież jesteśmy rodziną. Co, chcesz iść z tym na policję? A ja odpowiedziałam spokojnie. Już zadzwoniłam. Milczenie. Ciężkie, jakby zawalił się cały świat po drugiej stronie słuchawki. Zakończyłam połączenie. I po raz pierwszy od wielu dni poczułam ulgę. Nie dlatego, że to był koniec. Ale dlatego, że w końcu przestałam się bać mówić prawdę. Nie zadzwoniłam z gniewu. Zadzwoniłam z rozpaczy. Z poczucia, że nic innego już nie zostało. Że próby rozmów, ostrzeżeń i czekania zawiodły. A skoro moi bliscy nie widzieli granicy, ktoś inny musiał im ją wyznaczyć. Numer 112. Zgłoszenie było proste. Podejrzenie nielegalnego użytkowania prywatnej nieruchomości. Osoby przebywające bez zgody właściciela. Mam nagrania. Policja pojechała na miejsce jeszcze tego samego dnia. Nie było już imprezy, ale w środku zastała 5 osób. Moja siostra, jej mąż i troje dzieci. Reszta wyjechała wcześniej. Twierdzili, że tylko sprzątają po weekendzie, że nic złego się nie działo, że przecież to rodzina. Ale funkcjonariusze mieli już dostęp do moich nagrań.
Do faktów, nie do opowieści. Spisano dane. Złożono protokół. Potraktowano sprawę poważnie. Nawet bardziej, niż się spodziewałam. W takich sytuacjach, zwłaszcza gdy nie ma wyraźnej umowy najmu ani zgody właściciela, wszystko staje się jednoznaczne, bezprawne korzystanie z mienia. Kilka dni później odebrałam telefon od jej męża. Krzyczał. Groził. Mówił, że zniszczyłam rodzinę przez jeden dom. Że w życiu nie widzieliśmy od niej grosza, a teraz robi z siebie ofiarę. Zamilkłam. Nie odpowiedziałam ani słowa. Bo wiedziałam, że dla takich ludzi granice nie istnieją. Istnieje tylko to, co mogą wziąć i co im się wydaje, że się należy. Sprawa została oficjalnie zgłoszona. Nie zamierzałam cofać zeznań. Nie dla świętego spokoju. Nie dla fałszywej harmonii. Bo czasem prawdziwy spokój przychodzi dopiero wtedy, gdy ktoś wreszcie zapłaci cenę za swoje decyzje. I tak właśnie się stało. Dom nad morzem stoi teraz pusty. Tak, jak chciałam na początku. Cisza, spokój, fale rozbijające się o brzeg. Ale we mnie już nie ma tej samej radości, co kiedyś. Bo miejsce może się nie zmienić, ale człowiek już nigdy nie patrzy tak samo. Nie wiem, czy kiedykolwiek tam jeszcze pojadę i poczuję się jak u siebie. Bo każda ściana, każdy mebel przypomina mi nie tylko o tamtej nocy, ale o latach, które budowały te relacje. O wspólnym dzieciństwie. Śmiechu przy jednym stole. Tajemnicach szeptanych przed snem. I o tym, jak łatwo to wszystko można zniszczyć i nie przez krzyk, ale przez ciszę. Przez wybór, by nie zapytać. Przez decyzję, by brać, zamiast szanować. Wielu mówiło, rodziny się nie pozywa, trzeba odpuścić, to przecież tylko dom. Ale dla mnie to nie była tylko nieruchomość. To był symbol mojego wysiłku, mojej niezależności, mojego prawa do granic. I jeśli pozwoliłabym, by ktoś je przekroczył bezkarnie, przestałabym być wierna sobie. Z siostrą nie rozmawiamy. Próbowała później i raz, może dwa. Ale w jej głosie nie było skruchy. Było tylko żal, że poszłam za daleko. Może tak. Ale granica została przekroczona dużo wcześniej. Tyle, że nie przeze mnie. Dziś wiem jedno, zaufanie to nie dar, to decyzja. I raz złamane, nie zawsze daje się odbudować. Nie życzę nikomu takiej historii. Ale jeśli kiedykolwiek poczujesz, że ktoś bliski traktuje twoje dobro jako coś, co im się po prostu należy, nie bój się postawić granicy. Bo nawet największy hałas nie boli tak, jak cisza po zdradzie. Jeśli ta historia poruszyła cię choć odrobinę, zostań z nami. Bo życie pisze scenariusze, których nikt by nie wymyślił. Prawda bywa bolesna, ale daje siłę. A każda granica, którą odważymy się postawić, to krok w stronę szacunku do siebie. Nie jesteś sam.
Takie sytuacje dzieją się naprawdę w sąsiedztwie, w rodzinach, czasem bliżej, niż myślisz. Dlatego warto słuchać tych historii. One uczą, otwierają oczy i pomagają zobaczyć siebie w czyichś słowach. Jeśli chcesz zostać z nami dłużej, wiesz, co robić. Tu zawsze znajdziesz opowieści, które zostają w sercu.